Drodzy nauczyciele, już 17 listopada spotkamy się na VIII Śląskim Kongresie Nauczycieli Wychowania Przedszkolnego i Edukacji Wczesnoszkolnej. W piątkowym programie, który ma formułę online, znajdziecie wymiar teoretyczny. Posłuchamy o edukacji włączającej w perspektywie zmiany szkoły. Poznacie neuroinkluzywną przestrzeń pracy. Odkryjecie znaczenie roli terapii przez sztukę. Na chwileczkę zanurzycie się w ogrodach sensorycznych po to, by rozważyć blaski i cienie rodzicielstwa rodziców dzieci neuroróżnorodnych. Ostatecznie uzyskacie instrukcję obsługi atypowego mózgu.
Czy włączanie to wyzwanie? Przekonacie się w działaniu podczas 30 warsztatów w ośrodku. Udział w kongresie przyniesie wiele korzyści, zarówno osobistych, jak i zawodowych. Po pierwsze, zrozumiemy potrzeby i wyzwania osób neuroróżnorodnych. To zwiększa empatię i pozwala lepiej wspierać te osoby. Po drugie, uaktualnimy wiedzę, bo dziedzina neuroróżnorodności jest bardzo dynamiczna. I po trzecie, uczymy się od praktyków, specjalistów, dzielimy się doświadczeniem i inspirujemy dobrymi praktykami.
Inwestujesz 80 zł, a zyskujesz o wiele więcej. Zapraszamy. Jesteś innowacyjnym nauczycielem? Czerpiesz satysfakcję ze swojej pracy? Pokaż się. Podaj dalej i zainspiruj innych. Zaprezentuj siebie w nagraniu pod hasłem Nauczyciel w neuroróżnorodności. Moje zwykłe działania dla niezwykłych dzieci. Przygotowaliśmy wyjątkowe nagrody. Szczegóły znajdziecie w regulaminie. Czekamy na Was.
Do zobaczenia.